Hej, hej, witam was bardzo serdecznie. Tu elizabethiron i zapraszam was na kolejny odcinek z Feara 1. Idziemy sobie dalej. Ojejku, herbatą mi się odbiło. No gdzieś... O Jezu. Przestanie mi się odbijać tą herbatą? Nie. <laughs> Ej, no. Dzień dobry. Coś tu było? Ktoś tu był? Coś tu był? Aha, ostatnio na ten narzekam. Może nie narzekam. Aha, na brak, na mniejszą liczbę apteczek. Aha. Ale mnie ścięło. Aha, ostatnio. Ostatnio kuźwa często cię ścina. Trzeba iść na dół czy do góry? Znaczy wydaje mi się na dół, bo ona gdzieś tam do tego auta pobiegła chyba, nie? Ta Alice. Alicja z Krainy Czarów. No, więc idziemy za nią. Czy ją znajdę? Nie wiem. Nie wiem, bo nie grałam i nie mam zielonego pojęcia, jak to się kończy i ten... I co wnoszą dodatki do całego... Nie wiem też. Czy jak walnę... Aha. Coś mi to chyba nie dało. Nie mam pojęcia, czy coś wnoszą. Może tak, może się... Jezu, myślałam, że ktoś stoi za drzwiami. Może tak, może coś faktycznie wnoszą do tego. Do historii całej. Aha, i nawet o tym... No i ja nawet o tym nie wiem, ale się dowiem. A w najbliższym czasie. Dzień dobry, mieliście coś? Mi też telefon ktoś wiadomość zostawił. Na sekretarce. Mhm, tak. Nie, chciałam odkucnąć się.
You have two new messages. First message from.
Od.
Harlan Wade. Genevieve, Harlan Wade here. I got your message. First off, please don't presume to know my feelings. It's insulting. And don't lecture me about burying the dead like some fuckwit shrink. The bottom line is that we wouldn't be in this situation if you didn't ignore my warnings. And now you want to dig the hole deeper. Sooner or later, you're gonna dig right down to hell.
Next message from.
Phil Vecchio. I got your message, Genevieve. I think what Harlan is trying to say is that we should be leery of knee-jerk impulses. I understand there are some time pressures to consider, but we really need to be thinking strategically. Reopening the vault at this point strikes me as a dubious proposition, considering all that's happened. It's probable that we'd just be adding fuel to the fire.
End of messages.
No koniec wiadomości, możemy iść dalej. Co mamy dzisiaj? Dzisiaj jest wtorek. Czy dzisiaj uda mi się streama już zrobić takiego normalnego? Może. No, może. Może. Może jest szerokie, wiesz, Aliska. A myślałam, że tylko takie płytkie. Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Ej, ej! Czemu mi kontrol nie... Czemu mi kontrol nie działa? Excuse me? Co się stało? No dobrze klikałam. Kontrol. Czekajcie, mam zebrane ten piękne moje. Moje kogo, nie wiem, moje. Marzy wam się, żeście mnie widzieli. W ogóle ostatnio biedno z... Biedno, no biedno. Biedno z tymi. Z pancerzem w ogóle nie widzę. Nigdzie. To jest takie trochę dziwne dla mnie. I zaskakujące, że nie ma. Wyszły. Wszystkie już... Aha, a ten? Ale mnie jadą ostatnio. Aha, problemy sercowe. Nie, nie takie jak myślicie. Znaczy... Nie. Tak, takie jak myślicie. I to, że mnie kuje, to też inna sprawa. Aha, inna bajka też. A tu raczej nie było nikogo, to możemy spokojnie sobie podejść. Aha, znowu... Czy ja chcę...
You have two new messages.
Czy to jakoś coś ten wnosi do historii?
First message from
Harlan Wade. Jedi, Harlan Wade here. I got your message. First off, please don't presume to know my feelings. It's insulting. And don't lecture me about burying the dead like some fuckwit shrink. The bottom line is that we wouldn't be in this situation if you didn't ignore my warnings. And now you want to dig the hole deeper. Sooner or later, you're gonna dig right down to hell.
Next message from
Do piekła się dokopię, no pięknie.
Phil Vecchio. I got your message, Genevieve. I think what Harlan is trying to say is that we should be leery of knee-jerk impulses. I understand there are some time pressures to consider, but we really need to be thinking strategically. Reopening the vault at this point strikes me as a dubious proposition, considering all that's happened. It's probable that we'd just be adding fuel to the fire.
End of messages.
No. Eliska, tylko tak teraz się nie skuj znowu, co? Bo to wiecie, ostatnio to jest bardzo na dniu codziennym u mnie najwyraźniej. A to była największa głupota moja. Znaczy, wiecie, to zejście. Bo... Ale naprawdę wydawało mi się, że kliknęłam. Aha, może ci się kuźwa wydawać, a rzeczywistość cię weryfikuje jak zwykle. Boże, ty z tym shotgunem, o Jezu. Jeszcze ktoś tam był.
A, kuźwa boki, ale ja lecę za Kuźwa. Po co za nim lecę? Nie mam pojęcia. I oczywiście wszystko od nowa. Ha, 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 mogłam sobie zapisać. Co, oczywiście, że nie... Oczywiście, że nie zapisałam. No bo nie, no po co ty będziesz zapisywać grę? Ty? Jeszcze nie było etapu takiego, że jak gdzieś utknęłam na dłużej niż można było się spodziewać. No to masz teraz. Do wody. Co to miało być? No, było widać, znaczy słychać. Myślałam, że się unieszkodliwił tak, bo sobie trafił tym granatem. Nie, trzeci raz nie będę puszczać tej taśmy w nosie, mam, wiecie, tą wiadomość na tej sekretarce. Nie, daruję sobie i zapiszę sobie. Nie, bo ja zaś zejdę. Będzie śmiesznie. Pomimo, że jest, wiecie, zapis jest, no widzicie. No, pomimo, że zapis jest ten, ale nie, no przecież gra wie lepiej, no Aliska, no kuźwa, ty nie wiesz. Naprawdę widzę, że... No chodź tu, cwaniaku, zostajesz jeden, jedyny, aha, i se... Haha, płotki. Jakie kuźwa zaś płotki? Kanapy sobie przestawił. Czy on za nią siedzi? No właśnie nie. Gdzie jesteś? Wyjdź. Coś za tobą się przewróciło, weź to popraw. Aha, chyba cię ścięło, gościu. No. Pancerz! Wow! Jestem w szoku. O, ten granat. Wow, też jestem w szoku. Wielkim. Aliska, zapisz. No, zapiszę sobie. <laughs> Bo będzie źle. Zapisz. Tutaj mamy. Jej, udało się, idziemy. Kuźwa, idziemy dalej. Brzmi, jakbym nie dała rady w ogóle. A z tyłu za mną to co się tam... Tynk ci się sypie na głowę, idź.
Chciałabym trochę ten odruch. <laughs> Odruch. Aha, tam z tyłu jeszcze jest, widzę. Była... Panie kurde! Eliska, dobrze się czujesz? Może dalej coś myślisz o jakichś dziwnych rzeczach? Nie, właśnie. Bardziej to bym powiedziała, że się borykam z tym, z bólem. Tak trochę. No, niestety. Tak bym to nazwała. Aha, to mają pompki. Takie mocne te pompki. Na chwilę to wyłączę. Czy tu jest gościu? Czy on jest tu, czy on jest gdzie? Aha. No i będziesz dostawać. Zostałeś jeden, jedyny, ostatni biedny? Aha, kuźwa, jak się schował. Jeszcze jeden idzie. Eliska zapomniała, kuźwa, jak się gra najwyraźniej. Mhm, aha, aha. Weźcie, odkurzcie tam ten pokój. To się zakurzyło jak. I co, już? Nie ma tam? Nie, nie. Aha, zaraz jak wyjdę na gościa, to się zdziwię. Jej, pancerz, wow, znalazłam. Hurra! <laughs> No bardzo hura. A coś mieliście za ladą? Tak, wiecie, jakąś apteczkę? Nie, że narzekam, że nie mam, nie te słowa, ale wiecie, tak kiedyś było tego 10. Taki żelazny zapas na czarną godzinę.
Well, Fettel wasn't made from Harlan Wade's DNA. There's an email from Wade about the subject being in an induced coma. Those ATC security goons killed Bishop because somebody didn't want this getting out. They aren't just worried about some ethically questionable bioengineering experiments. I think they're covering up some pretty nasty shit.
Mhm. Mhm. Aha, tak, czytam wiadomość. <laughs> O, apteczka. Mam już 6. Hura. Czy coś mi to włączyło? Zastępy przeciwników. 1 500 100 900, zaraz jak wyjdzie, to się zdziwisz.
Nie, nie sądzę, że mi przejdzie. <laughs> Aha. To jajo. <laughs> Nie, no ten bój mój, ten. Czy mi przejdzie? Nie, nie przejdzie mi tak łatwo. Ale przejdzie. No, najważniejsze, że zazwyczaj zazwyczaj przechodzi. Gorzej jakby nie. Nie, przechodzi. Nie, jeszcze tu mam to, więc się pobawimy. Jeszcze sobie wykorzystamy tego blastera promieniowego, który po prostu człowieka tak, o. Jejku, ja mam 100 pancerza, ale bogactwo. No, bogactwo. A, bogactwo bólu serca, tak.
I'm sorry for the trouble, but I just made it to my car.
Miss Wade, if you'll just wait a minute.
I can't. I have to go.
Miss Wade! Fuck it. Get to the roof of the parking garage for pickup. You can still get there before her.
Prawnik dzwoni? What? To on nie może przyjść? Czekajcie, muszę zrobić cięcie, o dziwne.
3 hours later.
No okej, jestem z powrotem. Możemy sobie iść dalej. Jejku. Nie mógł, nie mógł. Ten chłop nie mógł przyjść. On musiał zadzwonić. Nic, se pojechała. <laughs> Ej, aha, bo zapisywało się. To jak się zapisuje, to jest zwiecha lekka. No, więc aha. Panie, jak ja teraz mam pełne życie. Nie, życia pełnego nie mam, ale wiecie, pełen ten pasek. Nie, apteczki też nie. Pancerz. Pancerz mam na myśli. Tak teraz mam, ha, ha, ha. Jak ostatnio narzekałam, że nie ma pancerza, to nie było pancerza. A jak jest pancerz, to aha, to jest pancerz. No. Coś bym zjadła? O Jezu, ej, czy mógłby? Mogło być, bo też rozmawiałam w nocy tak trochę. Ja ostatnio przy nim szybko zasypiam, a on jeszcze szybciej niż zwykle. O, ty w życiu, o kuźwa, ała, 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 ała. Już? <laughs> I ja naprawdę ostatnio szybko zasypiam i mówię, że a może faktycznie, może po tym musie, bo on taki był... Nie, raczej on nie był po terminie, to nie te słowa są, ale tak smakował strasznie dziwnie dla mnie. Naprawdę jakbym ten zjadała coś, co przed chwilą zwracałam, aha, tak w ten sposób i musiałam to jeść na nowo. O Jezu, brzmi to dziwnie, ale naprawdę tak, tak ledwo, ledwo, żem to zjadła, tak? Aha, tak, jedyna rzecz, która mnie...
Nie, może nie prowadziła, nie to słowo, ale tak jedyna rzecz, która mnie stwierdziła, że ej, muszę to zjeść do końca, bo muszę to zjeść do końca, bo muszę to zjeść. Aha, bo białko. Ale tak mówię, to białko smakowało dziwniej niż zwykle. Nie, truskawkowego nie miałam białka. A to był mus. A ja tak średnio, nawet za tymi owocowymi musami jakoś nie przepadam, takimi zwykłymi. Bo kiedyś miałam i tak, nie, nie, ty sobie to zjedz, wypij, nie wiem, jakkolwiek się to ten używa. Nie, nie, mnie mus nigdy nie rajcował. Chyba że to jest w formie takiego musu, takiego, wiecie, jak, nie wiem, do pączków? Takie, wiecie, w słoiczku taki mus, taki pseudo-dżem czy powidła. No to coś takiego. Zamknęliście mnie już? Nie, nie zamknęliście, to mogę spokojnie wrócić po ten pancerz. A mus to tak nigdy. Albo ten, aha, napój, no picie, no. Sok, który nie jest też, no sporo cukru to ma wszystko. Ale wiecie, raz na jakiś czas można się napić soku. Ostatnio miałam właśnie. I jeśli chodzi o sok, jaki najbardziej? I zawsze mi... Aha, od moich najmłodszych lat. Aha, jak Eliska szła na randkę, to ej, co się napijesz? No kawa mnie nie bardzo w tym czasie. Znaczy teraz bym się bała na to moje serce wypić tą kawę. Na przykład dzisiaj powiedzmy. Ale wtedy mnie nie rajcowała, a tak herbata to tak, nie, no to dobra, to może jakiś sok, czy Coca-Cola, czy coś takiego. Nie, to bardziej wolałam sok. I zazwyczaj to był sok ten pomarańczowy, zawsze. A teraz jestem starsza, teraz ewentualnie kawy. O Jezu, jak to się prosi, o Jezu, jak to się prosi. Łopanie, jak nie trafię, to będzie... Kuźwa ze mnie nie złap. Pała. Dostał, znaczy tak <laughs> pseudo dostał. Wow, wszyscy się wow. Aha, Elisk, tak, dobrze się czuję, tak trochę. Znaczy jeszcze mnie kuje serce i to jest ten sam dzień. Widzę, że ktoś idzie. Ale no liczę, że będzie lepiej. Musi być lepiej. Jak nie, jak musi, no. Więc ładnie ich ścięłam. Co? A myślałam, że mogę do samochodu sobie wejść. I jedziemy. Aha, brum, brum. Oj, pancerz. No to jedziemy, brum, brum, bo pancerz jest. Więc nie, spokojnie mi to przejdzie. Ja się uspokoję. Ja już teraz mam głowę przestawioną na to, że wiecie. Myślę, aha, myślę, tak, kuźwa, myślę o nim, nie mówcie prawnikowi, ale nie, wiecie. Myślę o nim w sposób taki, że aha, nie wiem, czy to mówiłam, bo to do znajomej pisałam. Aha, znajomej, Agnes.
Że bardziej powinnam go postrzegać w formie, no, że mogę go kochać jak brata, no mogę, no. Znaczy, no. No bo tak będzie najlepiej, tak, mnie się to... Aha, widzę, że idzie duży miś, który, aha, nie śpi dziś, ała, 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 ała. Ała, no kuźwa plecy moje! Serce, że mnie serce boli. No tak cię spycing, to będziesz miał. Ile ty Czy ty cały czas dostajesz w zęby? Więc tak będzie najlepiej. Mój mózg będzie miał, aha, zakodowane. Aha, bo to brzmi, jakbym się kodowała. A moje serce się uspokoi, będzie wiedzieć, o co chodzi. Ja wiem, kuźwa głupie, ale no... Czasem niektóre rzeczy trzeba sobie wmówić. <laughs> Bo potem wychodzą właśnie cyrki pokroju, jakie mieliście, aha, przy tej serii. Ile mi tam zostało? 8. Dobra, wezmę sobie gwoździarkę. Więc ja z taką właśnie myślą będę miała się lepiej. No tak. Taka jest prawda. O Jezu, herbata, proszę cię, nie odbijaj mi się aż tak namiętnie. Bo to jest nieporozumienie. Ile mi jeszcze gry... Nie wiem, nie sprawdzam jakoś ciekawości, ile...
This way.
O Jezus.
It's good to see you in one piece.
You guys can make out later. Just get that bird in the air.
<laughs> Nie, jakoś... <laughs> Nie. Co? Jak to? Co się stało? Co się stało? Ej, co się stało? Czemu mnie wyłączy... Czemu mnie wyłączyło? Aha, bo gra ma już cię dość. Nie, są jakieś czasem błędy. Tak jak mówię, w tym jednym miejscu, tam gdzie miało się coś podziać, to mi gdzieś tam postać... Mhm. Nie mam innego zapisu. Właśnie te... No, szkoda, że nie mam normalnego zapisu. Jest która? Aha, to zajęło mi dosłownie parę minut, więc... No ale... No w tym jednym miejscu, wiecie, tam gdzie mnie wywaliło tamten, że miało się coś podziać, a mnie ten... I to było dziwne. Zrobię sobie zapis, będę wiedzieć, że muszę sobie ten ogarnąć to, bo coś tu nie gra mi. Coś jest nie halo. O kuźwa, granata mi rzucili mędy jedne.
No nie zatrzymasz mnie, no. No pokaż się. Więc muszę sobie zapisać, bo to nie wiem, czemu mnie wywaliło. No jejku, wiecie, stara gra, no co wy się spodziewacie, że no... Że jakieś błędy się nie... Aha, no to właśnie, pojawią się. Aha, zaś będę musiała misia mieć. Znaczy, misia mieć, no misia będę musiała mieć. I ciekawe, czy trafię granatami pięknie jak... Aha, to było dzisiaj. No, ładnie ich sprzątłam wtedy. Wydaje mi się, że teraz też poszło ładnie. No teraz to bezbłędnie wyszło, bym powiedział. Pancerz. <laughs> Pancerz. No teraz to wyszło bezbłędnie, no tak, no Eliska, wracasz do gry. No dziękuję, gratuluję. Aha, masz już dużo amunicji, nie masz co zbierać. No i tak jeszcze misiu duży mi tu został. Misiu! Czy ty zeszłeś? Ty nie, ty się nie granatuj, ty się uspokój, ty się... Aha, ty się połóż, bo się zmęczysz. Dobra, piękny. Znaczy tego też trzeba. Czy warto mi w slow-mo go? No właśnie nie. Tak szczerze. Ja sobie przycupnę. Będziemy sobie tak tańcować. Mamy czas. O ile ci będę trafiać. No. Powiedzmy. Ile mi zostało? No, 4 to jest nic. I zapiszę sobie gdzieś tu. Może mi nie wywali grę zaś. No ma jakieś problemy. No ma, no tak jak mówię, gra jest stara, no kurde. Czego się spodziewacie? Po grze, która ma 20 lat. Dobra, ja sobie tu zapiszę, żeby mieć pseudo święty spokój, że jak się mi zaś wywali, to będę mieć tu zapis. No. Dziwne to było. Właśnie też postać mi się tak zatrzymała. Myślałam, że da się wejść, iść dalej. Czy coś takiego. No było dziwne też.
No, czekajcie, trafię sobie, wejdę sobie tak.
This way.
It's good to see you in one piece.
You guys can make out later. Just get that bird in the air.
Przecież ta gra nie wymaga internetu. No właśnie, widzicie? <laughs> To jest głupota czasem. O Jezu, już się wystraszyłam tak, kurde, ale o co chodzi? Czemu? Aha, odłączenie od... Co jest? Ja sobie to muszę sprawdzić, wiecie, tak z ciekawości. Co jest grane? To jest dziwne. Bardzo dziwne. Aha, bo dodatki się osobno odpala, wiecie. No okej, dobra, wiecie, zrobię albo skończę w ogóle odcinek i dam wam znać, o co chodzi. Dobrze, no nic, dzięki za oglądanie. Proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobało. Komentujcie, lajkujcie, dzielcie się moimi filmikami ze znajomymi, gdzieś tam na jakichś fajnych stronkach, byłbym bardzo miło i bardzo mi to pomogło. No jutro zobaczymy, bo ej, też może być tak, że ze względu na właśnie... Wiem, że miałam jeden problem z tym. Dawno, dawno temu. Ciekawe, czy zaś będę mieć ten problem, jak kiedyś zechcę zagrać w tą grę ponownie. Battlefield Bad Company 2 miała w pewnym momencie misję taką, że trzeba było tam się udać do helikoptera i zazwyczaj zawsze mi się to tam wywalało. I tam trzeba było kombinować rozdzielczością i tak dalej. Więc nie wiem, czy tu nie będzie jakiejś takiej, powiedzmy, podobnej opcji, że coś się dzieje, że no, czemu mnie to wywala. No ale to wiecie jutro. Aha, mam nadzieję, że mi to uda się ogarnąć, a jak nie, to będzie, ej, będzie źle. Będzie źle. No i jutro ten, kolejny odcinek z Epic Mickey. Dzięki, cześć.